Witam was, moi drodzy, ja jestem ZygfrydQ, a to jest Team Fortress dwa. Ostatni dzień, czyli niedziela, z losową klasą postaci. Zaczynamy od Scouta, no bo Scout jest taki w sumie pierwszy w kolejności. Na rozgrzewkę może być według mnie całkiem dobry. Szybko pobiegamy, no nie opryskali mnie mlekiem, nie podoba mi się to. Serwer to jakiś e, internetowy random, czyli nazywa się Pol Orange cztery. Mapa to również, zgodnie w sumie z tym, co ostatnio ktoś napisał, to jest C P Orange X pięć, cokolwiek to znaczy, czyli jakaś tam inna odmiana mapy C P Orange. Tutaj jak widzicie u góry jest daszek taki zrobiony i takie bariery, o. I fajne rzeczy. <clears throat> A więc y, możemy przejąć punkt, tylko przybiję piątkę temu szpiegowi. Oh yeah. No i dobra, możemy teraz cisnąć. Jest obsikany gruby. Fuj. Piąteczka. Ej, ja mam rękawiczki te jeszcze. <laughs> Haha, nie wiedziałem, że te rękawiczki mam. Yy, czyli to jest... O właśnie, to jest splugawione szpony. Nie wiedziałem, że to dalej będzie widoczne na mojej klasie postaci. No, ja nie mogę potańczyć, no trudno. O nie, my tańczymy, a tutaj przyszedł jakiś scout. Nie ma takiego. Chciał się przyłączyć do tańczenia z nie swoją drużyną. Tutaj nie ma takich rzeczy. E, ludzi na razie, no, zbiera się powoli. Jak przyszedłem, było pusto. Już jest siedem osób, więc całkiem niezły wynik w mojej opinii. Dobra, się chcę podleczyć trochę. O, dobra, podleczyłem się na tym snajperze. Więc mleko całkiem dobra rzecz. Zestaw mleczarza dobrą, dobrym zestawem może być, jeśli chcemy się podleczyć. Denerwuje mnie na tym serwerze, tutaj widzicie. Kurde, nie wiem, czy mnie słyszeliście. Widzicie? Co chwila jakaś reklama się włącza przy każdej śmierci. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo mnie wywala w ogóle na pulpit jakieś przekierowania, jakieś inne pierdoły. No niestety, no już zacząłem nagrywać, nie wiedziałem, że tak się będzie działo. Będę musiał starać się unikać szybko tych reklam, że mnie nie wywala na pulpit, bo to będzie inaczej tragedia. Oj. Ajajajajaj, no nie, niestety nie trafiłem tak, jak chciałem. No, ale drugie życie jako scout. Oj, zostałem opryskany. Nie, sikami. Ja nie chcę. Ja nie chcę być obsikany. Czy ja to przeżyję? Może spróbuję kawałek punktu przejąć? Gruby rzucił mi kanapkę i zginął. <laughs> Dzięki za poświęcenie z tą kanapką. <laughs> O, ja jestem niestety zbyt ruchliwym scoutem, więc sam snajper nie potrafi mi przywalić ze snajperki. Ło, było blisko, bo tu się pojawił szpieg, który mnie zablokował. Prawie przez niego dostał.
No i niestety głupia reklama się włączyła. Nie wiem, na jakiej to się w zasadzie działa. Mam wrażenie, że w ogóle reklama się włączyła zanim zginąłem, tylko jak przyjąłem punkt. Może to w ten sposób działa, nie wiem, no. W każdym razie do zapamiętania, że na przyszłość unikamy tego serwera, jak już skończymy. No już zacząłem nagrywać, już całe dwie i pół minuty nagrywam chyba, więc nie będę teraz już kombinował. Ludzie poprzychodzili, zmieniać ogłoszenie i w ogóle po co kombinować. Będę musiał pamiętać, żeby szybko przeklikiwać tą reklamę i żeby potem dodać serwer do czarnej listy. Bo nie lubię takich rzeczy, jakieś głupie reklamy, przekierowanie mi robią i tego typu rzeczy. O, o, no trudno, dobra. A nie, tędy nie przejdę, bo tutaj nie ma wyjścia, dopiero tam na końcu jest. Dobra, czerwoni odzyskują swój punkt tam gdzieś tam. E, czytałem w ogóle, że wielu z was również ma teraz te nawiasy, co ja przy broni, jednak nadal nie wiemy, dlaczego one się pojawiły. Moje, ja zgaduję, że to jest jakoś e, na przypadek, jak jest nazewnictwo, ma być broń dawane? Nie wiem, do tych etykiet, że broń jest nienazwana? Cokolwiek to znaczy. I dlaczego w ten sposób, nie wiem właściwie, no ale skoro tak jest, niech tak będzie. Ja tego nie wymyśliłem. Wiem już przynajmniej, że nie jestem jedynym, który tak ma, więc mogę się tak przynajmniej cieszyć. No płoń, skaucie. Nie trafiłem dziada. Dobra, niech się tam płonie. Ja w międzyczasie muszę dostać się na górę, bo widzę, że przeciwny team próbuje przejąć nas, nasz punkt, a przecież tego byśmy nie chcieli. Widzę, że dzisiaj... O, dobra, ludzi się już zbierało nawet nieźle, osiem na dziewięć, całkiem niezły, niezła ilość graczy. No jednak niestety ma mało rozmownych ludzi, tak jak wczoraj czy przedwczoraj. Może do jutra się to poprawi. Przestań się ruszać, przestań się ruszać! Cholera, strasznie ruchliwy ten. No nie no, ten snajper... O! <laughs> Uhu, asysta. Ci snajperzy, kurczę, to nie tak jak ja, że stoją w miejscu i celują, tylko cały czas łażą, widzę. Wow, no, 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 no. Wow. Haha! No weź, weź, płoń. Uhu, trafiłem! Oj, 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 o dobra, przeklika... Przeklikałem reklamę, chyba. Tak mi się wydawało, ale mnie zdążyło wywalić na pulpit. Nerwicy dostanę, naprawdę. Yy, unikajcie tego serwera. Yy, no, Pol Orange cztery. Tak się nazywa ten serwer. Będziemy go unikać już jak ognia, na bank tu nie wrócimy. W tej kwestii macie moją obietnicę. Bo to naprawdę mnie przeszkadza w nagrywaniu. To nie wywala na pulpit, potem jest jakaś pauza w nagrywaniu i potem są jakieś przerwy dziwne, nieplanowane i nie wiadomo co jeszcze. A tego nie chcemy przecież. Hahaha, przechytrzyłem cię. Myślałem, że gdzieś tam odbiegnę. Ojej, ale i tak chyba zginę. O nie, krytyczna flara. To mi się podobało. Jeszcze tam kogoś trafiłem. Ach, cholera, na spadochronie leciał. No weź, weź z tym spadochronem.
A, miałem nadzieję, że go w locie trafię, ale się nie udało. Zdążyłem na szczęście przeklikać przynajmniej tą głupią reklamę w ostatniej chwili, bo... Wow, jaki śmieszny dupalacz. <laughs> Widzieliście, ma rogi renifera. E, to będzie zaraz trzecia śmierć jako... Pyra? Chyba tak. Zginiemy sobie akurat trzeci raz. I przełączymy się na następną klasę. Tak jak, nie wiem, czy powiedziałem na początku, wiem, że pisałem w ogłoszeniu, to jest ostatni dzień e, z tygodnia e, z randomem, czyli losową postacią. Wow. No kurczę blade, płoń! <laughs> Haha, dorwałem go. E, no i od jutra zaczynamy tydzień ze scoutem. Mam nadzieję, że uda mi się kontynuować e, cały ten... całą serię, bo szykuje mi się tutaj małe, małe problemy z komputerem, przypuszczam, czy raczej z dostępem do komputera w najbliższym czasie, ale mam nadzieję, że jakoś to, e, że tak powiem, poradzę sobie z tymi problemami i nagram po prostu w takich godzinach, gdzie ewentualnie was nie z wami nie będę mógł nagrywać, ale, ale seria będzie kontynuowana. Trafiłem tego skauta, nie wierzę w to. Wow, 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 ale skoczyłem głupio. Znowu mnie wywaliło na pulpit. Mam nadzieję, że w ogóle nagranie nie będzie z tego powodu zepsute, bo w sumie nie wiem, co się będzie działo. E, ja muszę wcześniej, nie dobra, to ja się zabiję jako ten... Jako pyra, żeby od razu się gruby odrodzić. Mam w sumie taki zestaw. A ostatnio z tym biegałem, było całkiem, było całkiem zabawnie. Dobra, lecimy. Eee, czy znów nagrywam? Ktoś mnie pyta na Steamie. No oczywiście, że znów nagrywam. Ja większość czasu, jeśli gram w Team Fortressa, to właśnie dlatego, że nagrywam. Wow, trafiłem skauta, ale przeżył niestety. No przynajmniej asysta wpadła dobrze. Zbieram asysty również do osiągnięcia na grubym. E, więc czemu by nie? Jakby ktoś pisał, że przecież można na różnych serwerach, achievement, idle, itp. itd. Zdobyć jakieś osiągnięcia, albo za pomocą komendy nawet, wiem, że coś takiego niektórzy praktykują, no to ja nie, nie chcę w ten sposób, uważam, że to zabiera całą zabawę z tych osiągnięć. One po to są, żeby je zdobyć uczciwą pracą, że tak powiem. <laughs> Jak widzę, że ktoś ma na przykład cztery godziny w Team Fortressie i wszystkie osiągnięcia, no to jest taka ściema nieuczciwa. I have new weapon. Piąteczka. Fusroda. Dobra, to lecimy dalej. Czy uda mi się tutaj spaść? Tak, nie udało mi się tak spaść, no trudno. Mam dziurę tutaj. No śmiesznie wygląda to miasto. Kiedyś to było całe białe chyba, ta kulka tutaj, tak mi się wydawało.
Wow, wow! Skaucie, ratuj, ratuj! A, nie uratował, ja przynajmniej zdążyłem przeklikać reklamy. Zawsze to jakiś sukces. Dobra, może zmienimy zestaw grubego. Na przykład na... A co to dawało? Nie, dobra. To? Dobra, weźmiemy szybsze bieganie, o. Natomiast tego szybsze rozkręcanie miniguna. O, zobaczymy, jak co z tego wyjdzie. No, jestem co prawda naznaczony śmiercią, czy jak to się tam nazywa, no ale przynajmniej zadaję, szybciej biegam, więc... A mapa jest taka dość rozległa, bym powiedział, więc szybciej dobiegnę również do pola walki. Czo ten snajper? Gdzie tam ktoś ten nie? Hono tu, hono tu! A, lipa, bo z tymi rękawiczkami jestem łatwy do zabicia. Bo to naznaczenie śmiercią sprawia, że y, większe obrażenia otrzymuję, jednocześnie ja zadaję chyba mniejsze. Hm. Nom, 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 nom. Czemu król lwów się zabił? A, kryt! Dobra, asysta za śmierć szpiega. No co za tchórz! Kupacz tchórzu. <laughs> Miałeś walczyć ze mną na pięści jak prawdziwy mężczyzna, a nie bać się. No ale trudno, no nie każdy. Kurczę, trzech medyków, nie? Niech teraz wszyscy mnie leczą i dają mi Ubera. <laughs> Nie miałbym nic przeciwko w sumie. No weź umrzyj. Woohoo! Sinku mnie leczy, dziękuję. O nie, ale tracimy punkt, więc trzeba szybko iść go odzyskać. Znaczy nie zdążę go obronić, więc chociaż go odzyskam. No i co, stoimy tutaj, postoimy. Ło, trafiłem na snajpera za trzy, wow. Naprawdę. Gdzie to, co to było? A spróbujemy z piąchy. No, przełączę się. I do boju. Ło, co się dzieje? O, to moje zbieganie z piąchy było chyba złym rozwiązaniem. Czy ja to przeżyję? Chyba nie, bo mam mało H P i spłonąłem. Ale kogoś tam zabiłem, patrzcie, dwa kile były. Niestety mój czas jako gruby się skończył, więc teraz będę medykiem. Ja, niech będzie na razie ten zestaw. Dobra. Jej, król lwów, poleczymy się. On ma co prawda quick fixa, więc szybciej nazbiera Ubera, ale z drugiej strony ten jego Uber nie daje mi nieśmiertelności.
Często się wkurzam, bo ten... Ta Uber piła nie działa wcale tak fajnie. No właśnie, jak to jest y, napisane w opisie, bo jestem pewien, że trafiłem tego e, pyro więcej razy i powinienem był już mieć pełen ładunek na przykład. No ale co poradzimy. <laughs> No patrzcie, nie mogę go trafić żadną strzykawką. Jaka siara. Dzięki za osiągnięcie. Nie wiem, Alojan dzięki mnie dostał jakieś osiągnięcie, cieszę się, też bym chciał. Królu lwów. Do boju. Mach schnell! Raus, jawohl, natürlich, mach schnell. Dobra, podleczymy innego medyka, żeby przecież nie umarł za szybko, bo tego też byśmy przecież nie chcieli. Królu lwów, walcz, a nie uciekasz. No i dostał headshota. Tyle powalczyliśmy. O! No i zabił mnie scout. Głupia reklama się włączyła. O, teraz będę szpiegiem. To będzie ciekawe. A może spróbujemy ambasador? Dawno ambasadorem nie grałem. E, szczególnie chyba, znaczy szczególnie w sumie jako szpieg, bo tylko szpieg ma ambasador. <laughs> Logika Zygfryda, no ale dobra. E, ale ogółem dawno ambasadorem nie grałem, mam wrażenie, więc czemu by nie? Możemy spróbować się nim pobawić. No dobra, było. A? A, a, nie, nie, no, co prawda nie zabiłem go. Nie trafiłem headshota, ale dostałem asystę. Zawsze to jakiś sukces. Nie, odejdź ode mnie. Cholercia, podpalił mnie. Szpi-, jaki tam szpieg ten, podpalił mnie. Pyro mnie podpalił, no i straszna lipa z tego powodu. W tym wypadku przydałby mi się w sumie zamrożony agent właśnie, zamiast nożyka, żeby się zgasić. Może dzwon zmarłego? A czemu by nie? Zobaczymy. Nie. To zgramy, a nie piątki przybijamy. <laughs> No. Jakie głupie, widzieliście nawet jak użyję dzwonu zmarłego, to mi się włącza ta głupia reklama. Co za dziadostwo. O nie, nie, tutaj, tutaj tak nie może być. Nie, dobra, to w takim razie przez to, że serwer jest głupi, nie mogę używać e, dzwonu zmarłego. Będzie trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Hmm. Przyznam, że jestem bardzo zawiedziony serwerem. Nie wiedziałem, że będzie tak źle.
Jaka beznadzieja z tymi reklamami. Normalnie dobrze, że już jest tylko pięć minut do końca odcinka, bo dziś, dzisiaj po prostu jestem znerwicowany przez reklamę. <laughs> Widzę, że tutaj koledzy się wymieniają jakimiś e, zabawkami. Bardzo ładnie. Niech się wymieniają. Kto chce, niech ma. A ja spróbuję może jakoś dostać się do... O, już mi się skończyła energia niewidzialności, ale lipa. Więc ja spróbuję dostać się do bazy wroga. Tam jest Darkness. Czemu headshota przywalę? Raczej nie, bo pewnie prędzej mnie ktoś tutaj dziabnie niż ja mu dam headshota. Ale przy odrobinie szczęścia on tu biega. Jaki fail! Nie, po prostu. <laughs> On mnie szuka, on mnie szuka. Dobra, przebrałem się teraz za innego snajpera, chociaż to jest może być bardzo błędne, że się w ogóle za snajpera przebrałem. Ale tutaj mogę się schować. Oj, oj! Uciekłem! Ha! Nie wierzę. Oj. O! Nie zauważył mnie, bo się akurat obrócił do mnie plecami. <laughs> Haha! Tyle wygrać. Dobra. Ja niestety jakoś nie umiem tych headshotów z tego. Z ambasadora jakoś ostatnio walić. Nie wiem, dlaczego mi to kompletnie nie wychodzi. O! No kurczę, widzieliście, przeżył. Dostał dwa hity, z czego jeden to był taki fajny headshotcik. A mimo to przeżył. O, o i fail z mojej strony. Straszny, bo ja już trzecia śmierć jako szpieg, więc przełączamy się. Znowu pyrka. No dobra, niech będzie, czemu by nie. Wow, jak wyleciał, widzieliście? Jo! A bo dostałem headshota, zanim on do mnie podbiegł, ja już się zdziwiłem, że kiedy ja, jak to jest możliwe, że już zginąłem tak szybko od razu, nie? A to ten headshot od snajpera. Łoń! Przebrzydły snajperze. Patrzcie, nawet go spaliłem chyba. <laughs> Wow! Znowu snajper, wiedziałem, wiedziałem, to jest mapa dla snajperów, a jeszcze ani razu snajpera nie wylosowałem, to jest po prostu mój pech. Ale wiem, że na bank na tego typu mapę przyjdę, jak będzie tydzień ze snajperem. To nie ma bata, że mnie przyszedł. Co prawda jestem oczywiście noobem i body shoterem, ale to już tam szczegóły. A, kabum, ja wiem, chciałeś mi z granatu przywalić. Aha, i flarą, oh yeah. No i znowu snajper, chyba to była trzecia śmierć już jako pyro, niestety. Spróbujemy scoutem szybko dobiec tam do, do tych snajperów i ich tam załatwić. Oj, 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 oj.
Ha! Zabiłem go i się podleczyłem, jestem przeszczęśliwy. Mam nadzieję do... dorwać tam jakichś snajperów. Oni tu mają działko jeszcze, słyszę. Nie, gdzie jest działko? Gdzieś słyszę działko, jestem tego pewien. Dobra, dorwałem jeszcze do jakiegoś... Ee, szpiega? O, no jednym granatem, a bo to lock and load był. No dobra, no to jestem w stanie uwierzyć, że ten granat mnie zabił. Tak to by było dla mnie nieprawdopodobnie niefortunne. Już nam punkt przejmują tamten kolejny, jasny gwint. Jak ja zginąłem! Snajperzy, I hate them normalnie, po prostu. Ugh. Dobra, to weźmy może pakującego zabójcę. Bąka. O, weźmiemy bąka i siłę natury. Bo siła natury chyba daje większe obrażenia, nie? Nie, ale większa częstotliwość ataku. No dobra, to niech będzie i tak. Wow, zabiłem pyrę. Widzieliście to? Widzieliście, jak ja zabiłem tą pyrę? Ha! Oddominowałem <laughs> przynajmniej Darknessa. Nie, nie, dajcie mi spokój! <clears throat> Jeden H P. Ha, ha. Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Ha, ha, ha. Tylko, że skąd ja wezmę apteczkę teraz? Oj, to był błąd. <laughs> E, to było drugie czy trzecie życie jako scout? Chyba trzecie, więc przełączamy się na nową postać. Szpieg. Aha, no dobra, dobra. Ten, nie zdążyłem kliknąć, no dobra. Haha, jak go wypchnąłem pod działko, widzieliście? Widzieliście, to było pro. Uuu. Dawno nie używałem siły natury. O. Haha. Oj. Nie, chociaż rozwali to działko. Nie, i spadłem jeszcze, nie rozwalę działka i zginę. I się spalę. dwa H P. Ho! Tyle wygrać, uciekam do domu. Niech sobie leci gdzieś tam to. Ja idę się podleczyć, póki mam na to okazję. A to jest moje ostatnie życie, już następnego życia nie będę nagrywał, bo widzę, że czas nam się kończy. Tak więc chciałem powiedzieć, że jak teraz zginę, ale widzę, że to jest Darkness, więc bardzo możliwe, że zginę już za sekundkę. Nie, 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 nie.
Ha! Wow, za dziewięćdziesiąt pięć! No, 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 nie wiedziałem, że e, siła natury może z taką siłą przywalić. Z siłą natury. <laughs> O, ale spadłem, to było głupie. <laughs> No, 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 no. Look at me! O, jeszcze mnie obsypał mlekiem. Znaczy obsypał, no. To było bardzo mądre i na koniec dominacja, no trudno się mówi, więc ja się z wami żegnam. Jutro będzie już jakiś normalny serwer i zaczynamy tydzień ze scoutem, czyli w sumie z tą postacią, którą przed chwilą byłem. To było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Hej!